To znowu pozwolę sobie odnieść się do badań, które przeprowadzałam, to akurat były badania dla Izby Gospodarczej Towarzystw Emerytalnych i w tych badaniach przyglądaliśmy się właśnie temu, jak młodzi dorośli podchodzą do tematu emerytury, czy odkładają na emeryturę, dlaczego odkładają lub nie. No i to, co się okazało, to na dzień dzisiejszy 31% badanych mówi, odkładam na emeryturę. Świadomie, wiem, że tak jest, odkładam. No oczywiście ktoś powie, że to bardzo wysoki odsetek w stosunku do intuicji i pewnie trochę tak, ale wynika on w jakimś stopniu z tego, że dzisiaj mamy PPK i wielu z nas w tym PPK jest. Natomiast myśląc bardziej systemowo i zastanawiając się nad tym, jak młodzi ludzie patrzą na emeryturę, czy w ogóle o niej myślą, to warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, młodzi dorośli przeciętnie mówią, sensownie jest zacząć odkładać na emeryturę, jak się ma 34 lata. Więc większość młodych mówi, mam jeszcze chwilę. Ale to, co jest pewnie nieco bardziej niepokojące, to jest to, że co piąta kobieta i co czwarty mężczyzna mówi, nie zamierzam odkładać na emeryturę. Ani dzisiaj, ani nigdy. No i teraz, jeśli tak, no to oczywiście możemy się niepokoić o ich przyszłość finansową wtedy, kiedy do tego wieku emerytalnego dojdą. No i należałoby się zastanowić, z czego wynika to, że młodzi dorośli nie odkładają w większości na emeryturę, no i o tej emeryturze specjalnie nie myślą. No i teraz, cóż jest specyficznego w temacie emerytury? Po pierwsze, tak zupełnie psychologicznie, moment przejścia na emeryturę to jest moment, kiedy przybędzie nam lat, kiedy nie będziemy tak piękni i młodzi, jak jesteśmy dzisiaj. I to jest taki okres, o którym my niespecjalnie chcemy myśleć. Tak? My chcemy myśleć o sobie tak, jak jesteśmy dzisiaj. No a zatem mamy do czynienia z tematem, którego naturalnie nie przyciągamy, tylko staramy się odepchać. No a kiedy podpytać młodych ludzi, co oni myślą o temacie emerytury, to okazuje się, że znakomita większość z nich, i to nieważne, czy mężczyzn, czy kobiet, uważa, że temat oszczędzania na emeryturę jest ważny, ale zupełnie nie jest pilny. A jeśli coś jest ważne, a nie jest pilne, to wygrywa z nim wszystko to, co jest pilniejsze. A na drugim wymiarze, patrząc na temat emerytur, młodzi mówią, temat emerytur, okej, tylko on jest strasznie trudny i strasznie nudny. No to teraz, jeżeli zderzymy te wszystkie wymiary ze sobą, po pierwsze nie mamy naturalnej chęci myślenia o tym, jak będziemy wyglądać i jak będzie wyglądać nasze życie wtedy, kiedy będziemy starsi. Po drugie, jeżeli temat jest trudny i nudny, a wreszcie nie aż tak bardzo pilny, choć ważny, no to my o tym po prostu nie myślimy. A nie myślimy do tego stopnia, że tylko 6% młodych dorosłych mówi świadomie zdobywam wiedzę z tego zakresu.
To, co jest najbardziej chyba niepokojące, to jest to, że ponad połowa młodych dorosłych mówi, wiem tyle, ile przypadkiem usłyszę i zupełnie nie rewiduję tej wiedzy. A zatem wszystkie nieprawdziwe informacje, które docierają do młodych dorosłych, w przypadku ponad połowy z nich po prostu zostaną zasymilowane zupełnie bezrefleksyjnie. A zatem nie dość, że młodzi dorośli nie zdobywają wiedzy, to tą, którą zdobywają, często zdobywają błędną i wcale nie mają tego świadomości. No ale teraz myśląc o tym, co stoi na przeszkodzie, no poza postrzeganiem emerytury jako czegoś specyficznego, jak mówiłam o tym przed chwilą, to również warto zwrócić uwagę na wyzwania finansowe, które stoją przed młodymi ludźmi. No bo tak jak powiedziałam, jeżeli coś jest postrzegane jako niepilne, no to to, co jest pilniejsze, wysuwa się na pierwszy plan. No a młodzi dorośli mówią, że niemal niemożliwe wydaje im się zdobycie własnego mieszkania. 41% młodych dorosłych deklaruje, im się to nigdy nie uda. Co więcej, inne cele, takie jak edukacja swoja i w przyszłości swoich dzieci, kupno samochodu, czy zabezpieczenie się na czarną godzinę, to też są tematy, które młodzi mówią, to jest ogromne wyzwanie finansowe, dużo pilniejsze i dużo ważniejsze dla nas w tym momencie niż emerytura. No i teraz w tym kontekście niemal 30% młodych dorosłych mówi, zabezpieczenie na emeryturę jest dla mnie prawie nieosiągalne w tym kontekście. A zatem kontekst tych decyzji odnoszących się do emerytury nie jest wcale taki prosty. Co więcej, jeżeli spojrzymy sobie na szacowania młodych dorosłych dotyczące przyszłych świadczeń emerytalnych, które mogą otrzymać, no to okazuje się, że znakomita większość młodych dorosłych mocno przeszacowuje stopę zastąpienia. No i teraz wedle prognoz ZUS-u, no ta stopa zastąpienia w 2060 roku będzie wynosiła 24,6%, podczas gdy połowa młodych dorosłych spodziewa się stopy zastąpienia przekraczającej 68%. A żeby było jeszcze ciekawiej, 30% młodych dorosłych myśli, że stopa zastąpienia będzie wynosiła co najmniej 100%. No to teraz nakładając na to wszystko, co powiedziałam wcześniej, może nie ma co się dziwić, że zainteresowanie tematem emerytury wśród młodych ludzi nie jest szczególnie duże. No a teraz wracając jeszcze na moment do tematu wiedzy młodych ludzi. Znakomita większość, no między 80 a 90% młodych dorosłych deklaruje, że posiada co najmniej podstawową wiedzę na temat systemu emerytalnego. Ten przedział, o którym powiedziałam, wynika z tego, że osoby szacowały swoją wiedzę na temat poszczególnych instrumentów emerytalnych, czy w ogóle systemu jako całości. No i w zależności od tego, co konkretnie mieli na myśli, no to było między 80 a 90% wskazań. Więc można by powiedzieć, że no okej, to w takim razie niemal wszyscy, no 90% to może nie niemal wszyscy, ale ogromna część młodych ludzi powinna się czuć dobrze w systemie finansowym. Tylko kiedy my zderzymy te deklaracje z faktami, kiedy rzeczywiście sprawdziliśmy wiedzę młodych ludzi, no to się okazało, że wcale tak optymistycznie nie jest. I tak, żeby podać przykład i wskazać różnicę, 91% młodych dorosłych deklarowało, moja wiedza na temat OFE jest co najmniej podstawowa, podczas gdy tylko 31% faktycznie miało tą wiedzę na poziomie podstawowym.
Pozostali mieli na niższym, <laughs> żeby była jasność. Podobnie jest z IKE. 87% badanych mówi, moja wiedza jest co najmniej podstawowa. Rzeczywiście tylko 23% może się pochwalić takim, no, co najmniej podstawowym poziomem wiedzy. No i teraz, biorąc to pod uwagę, no, warto się zastanowić nad wiedzą młodych ludzi, nad tym, skąd oni tą wiedzę zdobywają i jak ją można pomóc im zdobyć. No i okazuje się, że młodzi ludzie jednak pytanie o to, skąd zdobywają wiedzę, mówią, że przede wszystkim bazują na swojej wiedzy, na wiedzy swoich znajomych, kolegów, rodzin, członków rodzin. W mniejszym stopniu bazują na wiedzy pochodzącej z instytucji finansowych, ale z drugiej strony znakomita większość z nich mówi: ok, ufam tym komunikatom, które instytucje finansowe dają. I 80% młodych dorosłych mówi, że instytucje finansowe powinny edukować, a 40% już się z takimi inicjatywami spotkało.